Chcemy pokazać właśnie, jak fajna jest koszykówka, ale przede wszystkim też sport, no ruch przede wszystkim. Dlatego też to jest taki kamp przyjaźni, też rodzice mogą uczestniczyć, także to jest dla dzieci, żeby czasami z jednej strony tą więź nawiązać, ale też żeby wyciągnąć również rodziców, bo to takie zaszczepienie sportu to też jest bardzo ważna rola rodziców, żeby oni pokazali dzieciom, że sport jest fajny, a żeby też wspólnie spędzić czas i pobawić się i akurat koszykówka także świetnie. To troszkę też się denerwowałem, bo to nigdy nie wiadomo, czy to fajnie, tak jak mówić, sobota rano, to niektórzy z rodzicami to różnie bywa, ale okazało się, że bardzo szybko ogłoszenia się wypełniły, że jest bardzo duże zainteresowanie, widać tutaj dzieci są, rodzice, dziewczynki, chłopcy w bardzo różnym wieku, w różnym za- zaawansowaniu. Postaramy się to pogodzić i dla mnie to jest serce, serce rośnie, jak widzę to zainteresowanie, także cieszymy się bardzo i trenujemy.
To jest bardzo fajna inicjatywa. Osobiście chciałbym, żeby to było regularne, żeby każdy rodzic mógł mieć taką możliwość przyjechania z dzieckiem i, i, i pograć w kosza. Niekoniecznie musi być to dziecko, które jest na co dzień w klubie. To może być ktoś, kto lubi koszykówkę po prostu i chce sobie pograć w weekend, bo, na to, bo ma na to czas, także ja się bardzo cieszę. To jest ważne, żeby dzieci chciały się ruszać, a nie, że rodzice im kazali, więc chcemy troszeczkę zaszczepić w nich tej miłości do koszykówki. Jest Sochan, my dla tych dzieciaków już jesteśmy kimś jakby historię rodziców, bo rodzice nas pamiętają, ale ja na przykład poprzez podcast, Maciek się w tym podcaście Zieliński pojawia, na pewno gdzieś tam nas kojarzą, także chcemy zaszczepić tę miłość do koszykówki, żeby byli aktywni.
Ja bardzo się cieszę, no każda taka propozycja dla mnie jest super fajnie, że z jednej strony, że kibice też pamiętają o mnie, a z drugiej strony no robię wszystko, żeby propagować ten sport. Ja jestem byłym sportowcem, jest coraz więcej bardzo fajnych obiektów sportowych i trzeba też dzieciom pokazać, po co one są, jaki jest sport, że to jest samo zdrowie, żeby wykorzystywać, żeby one się zapełniły tak jak, tak jak to kiedyś było. Teraz mamy nowoczesne obiekty, trzeba zapełnić dziećmi, ludźmi, uprawiać sport i ruszać się. Organizujemy to tutaj we Wrocławiu, jeżeli będzie zainteresowanie i będzie fajnie, dzieciom się spodoba, ludziom się spodoba, gdzieś tam będziemy próbować, żeby robić to na całym Dolnym Śląsku, bo to, tak jak mówisz, to koszykówka jest też na Dolnym Śląsku popularna, we Wrocławiu to wiadomo, stolica koszykówki, ale cały Dolny Śląsk też jest ta koszykówka popularna i jeżeli będzie zainteresowanie, będzie, będzie fajnie, no to jesteśmy otwarci, będziemy jeździć po Dolnym Śląsku na, w różnych miastach i gminach i robić, robić takie kampy.
Jak to wielki finał, no to będą wielkie rzeczy, ale trzeba poczekać, na pewno będzie wesoło, będzie super oprawa. Tutaj wszyscy, myślę, mamy doświadczenie, jak to zrobić, żeby dzieci z uśmiechami na twarzy wróciły do domu, także to będzie troszkę tajemnica, ale cieszymy się, ile jest dzieciaków dzisiaj i to będzie super wydarzenie.
To będzie taki specjalny, specjalny, duży event, będzie też Kacpa, który jest znany, człowiek orkiestra, który prowadzi tutaj różne sztuczki, pokazuje płonące piłki, którą kiedyś robiłem, także na pewno będzie... O, proszę, jak latają, będzie bardzo dużo, bardzo dużo będzie atrakcji, zrobimy, zrobimy fajny event, będą konkursy, nagrody, trener z Litwy też przyjedzie, także zapraszam serdecznie.